Znalazłem grę. Nie było to przypadkowe. Może wolałbym, by tak było, ale nie. Wiem, że to brzmi jak wymysł, jak jakaś miejska legenda, ale przysięgam, to wszystko wydarzyło się naprawdę. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące jedenastym roku. Mieszkałem wtedy w starym bloku na obrzeżach miasta. Sam, w mieszkaniu po mojej babci, cisza, stare parkiety, duszny zapach kurzu i lakieru. Pewnej nocy, przeglądając forum o retrograch, natrafiłem na post. Szukam informacji o starej grze z dyskietki oznaczonej jako zero zero dwadzieścia trzy. Ktoś grał? Ktokolwiek coś wie. Komentarzy było niewiele. Większość z nich brzmiała jak żarty. Haha, to ta gra, po której cię nie ma po północy. Tego nie znajdziesz na Steamie. Ale jeden komentarz mnie zatrzymał. Napisał go użytkownik Asphalt Child. Nie graj po zero zero dwadzieścia trzy. Gra nie lubi być uruchamiana poza swoim czasem. Zapisałem to, nie wiem po co. Może po prostu coś mnie tknęło. Kilka dni później, przeglądając lokalny targ retro, trafiłem na karton z dyskietkami. Zniszczone etykiety, kurz, smar, zapach wilgoci i wtedy ją zobaczyłem. zero zero dwadzieścia trzy. Była porysowana, ale działała. Mój stary I B M trzysta osiemdziesiąt sześć wczytał ją bez błędów. Gra nazywała się Threshold. Czarny ekran, biały tekst. Została jedna minuta. Przekrocz próg. Kliknąłem Enter i wszystko się zaczęło. Gra wyglądała jak klasyczne przygodówki. Szesnastobitowa grafika, ale dziwnie płynna. Coś w niej nie pasowało. Nie był to żaden znany mi silnik. Widziałem postać. Stała w pustym pokoju. Po prawej drzwi, po lewej zegar. zero zero dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem sekund malały. Kliknąłem na drzwi. Postać nie zareagowała. Na ekranie pojawił się komunikat: to nie ty decydujesz.
Przez kolejne minuty gra prowadziła mnie przez puste korytarze, pokój za pokojem. W tle dźwięk zegara. Zawsze zegar i coś dziwnego. W tle słyszałem dźwięki, jakby czyjegoś oddechu, szurania, nagrania, których nie było w grze, przynajmniej nieoficjalnie. A potem pojawił się ekran: to nie jesteś ty, to echo, twoje echo. Monitor zamigotał, obraz zniekształcił się, dźwięk przeskoczył, a postać spojrzała wprost na mnie. Nie żartuję. Nie na kamerę. Na mnie. Wyszedłem z gry, ale ona się nie zamknęła. Okno gry nadal było na ekranie. Zegar cofnął się do zero zero dwadzieścia trzy, a tekst pojawił się ponownie. Została jedna minuta. Przekrocz próg. Zrestartowałem komputer, nic się nie zmieniło. Zegar nie wybacza. Minęła godzina, jesteś po drugiej stronie. Finał gry nie polega na wygraniu. Finał polega na tym, że komputer wyłącza się sam, a na ekranie zostaje tylko jedno słowo: wróć. A dyskietka znika. Zniknęła również z mojego mieszkania. Ale niedługo potem zaczęły się dziać inne rzeczy. Zegar na ścianie zaczął wybijać zero zero dwadzieścia trzy codziennie. Nawet gdy był odłączony. Dyktafon w telefonie sam się uruchamiał. Słyszałem głos. Została jedna minuta. Przekrocz próg. Nie wiem, czy ten post trafi do kogokolwiek. Może nie powinienem tego pisać. Może to służy tylko jako ostrzeżenie. Ale jeśli znajdziesz ją, jeśli znajdziesz grę zero zero dwadzieścia trzy, nie graj po północy, bo wtedy to ona zagra tobą. Myślałem, że to koniec, że wystarczy nie grać, nie szukać, nie klikać. Ale to nie tak działa, bo ona nie potrzebuje już gry. Zegar nadal wybijał zero zero dwadzieścia trzy. Każdego dnia. Czasem dwa razy. Czasem nawet wtedy, gdy nie było żadnego zegara w pokoju. Był taki wieczór, chłodny, zupełnie zwyczajny. Siedziałem przy kuchennym stole, lampka się spaliła, a telefon, mimo że był wyłączony, zaczął nagrywać. Gdy odsłuchałem nagranie, To nie był mój głos. Zostałeś za zasłoną. Nie wrócisz już jako ty. Nie spałem tej nocy, ani kolejnej. Tydzień później otrzymałem e-mail. Bez nadawcy, bez tytułu, tylko załącznik, punkt W A V i jedno zdanie w treści. Jeszcze minuta. Jeszcze możesz wrócić. Przesłuchałem. To był szum, trzaski i coś, co brzmiało jak bicie serca, ale nie moje. Co kilka sekund głos znajomy, ale zniekształcony. Wracaj przez próg, zanim znikniesz, jak my wszyscy. Potem cisza. A potem dźwięk, który nadal słyszę, nawet teraz, gdy piszę te słowa. Szuranie, oddech, blisko. Postanowiłem wrócić do miejsca, gdzie to wszystko się zaczęło, na targ retro. Ale stoisko zniknęło. Nie zniknęło, jak ktoś się zwinął, ono nigdy nie istniało. Zapamiętałem staruszka z brodą, który mi sprzedał dyskietkę. Zacząłem go szukać, pytać ludzi. Nikt go nie pamiętał. Nawet na zdjęciach z tamtego dnia jego nie było, tylko ja. Ostatnia rzecz, którą zrobiłem, to otworzyłem mój stary komputer, ten I B M trzysta osiemdziesiąt sześć, złom, który od dawna nie powinien działać, ale działał. Nie miałem dyskietki. Nie miałem nic, ale ekran się włączył i zgadnij, co pokazał. Została jedna minuta. Przekrocz próg. Nie dotykałem klawiatury. Nie kliknąłem. A mimo to ekran migał. Tekst się zmieniał. Nie potrzebujemy już klucza. Masz nas w sobie. zero zero dwadzieścia trzy jest wszędzie, gdzie nie patrzysz. To już nie gra. To czas. Jeśli to czytasz, masz może nadzieję, że to tylko opowieść. Że ktoś sobie to wymyślił, dla zabawy, dla strachu. Ale wiesz, co dziwne? Od jakiegoś czasu zegar w twoim systemie nie chce się zsynchronizować, prawda? I czasem przez ułamek sekundy pokazuje zero zero dwadzieścia trzy, Nieważne, która jest godzina. Jeszcze minuta. Przekrocz próg, albo pozwól, by on przekroczył ciebie. To była tylko opowieść, prawda? A może niektóre historie nie są fikcją, tylko ostrzeżeniem. Subskrybuj, jeśli chcesz poznać kolejne mroczne sekrety. Do następnego, jeśli dotrwasz.